Witajcie w naszej trzeciej wspólnej podróży po systemie Ichimoku, opartej na książce Marka Sobótki.
Dzień dobry.
Do tej pory omawialiśmy linie, które działają trochę jak, powiedzmy, puls i kręgosłup rynku.
Tak, Tenkan i Kijun.
Ale dzisiaj zajmiemy się tym, co na wykresie widać od razu, co przykuwa wzrok i budzi chyba najwięcej pytań.
Chmurą Kumo.
Dokładnie, chmurą. I to nie jest, no wiesz, po prostu jakaś tam kolorowa plama. To jest chyba serce i dusza całego tego systemu.
Zdecydowanie. Kumo to jest ten najbardziej wizualnie dominujący element, ale mam wrażenie, że też najbardziej niezrozumiany. Ludzie patrzą i widzą chaos.
No właśnie, jakiś bałagan na wykresie.
A tak naprawdę jest to niezwykle uporządkowana mapa nastrojów rynkowych. To, co zaraz omówimy, to nie jest zwykły wskaźnik. To jest próba graficznego przedstawienia zbiorowej psychiki rynku, jego pamięci i, co najciekawsze, jego oczekiwań co do przyszłości.
O właśnie, oczekiwań co do przyszłości. To jest słowo klucz. Wygląda to trochę jak taka prognoza pogody dla rynku.
Świetne porównanie. No więc nasz plan na dziś jest prosty. Chcemy dobrać się tej chmurze do skóry. Zrozumieć, jak ona w ogóle powstaje, co oznaczają jej kolory i kształty i jak to potem wykorzystać.
Dokładnie. Jak wykorzystać tę wiedzę, by lepiej nawigować po niepewnych wodach rynku. Gotowi? To zanurzmy się w Kumo.
Zaczynajmy.
Okej. Rozłożmy tę chmurę na czynniki pierwsze. Na pierwszy rzut oka to po prostu obszar między dwoma liniami. Książka nazywa je Senkou Span A i Senkou Span B. Zacznijmy od tej pierwszej, SSA. Co to za linia i jaka jest jej rola?
Senkou Span A, czyli SSA, to jest ta szybsza, bardziej powiedzmy zwinna granica chmury. Matematycznie jest to po prostu średnia arytmetyczna z dwóch linii, które już znamy z poprzednich spotkań.
Czyli Tenkan-sen i Kijun-sen.
Dokładnie. I to jest bardzo ważne, bo warto na chwilę przypomnieć, czym one w ogóle są. Jasne, szybkie przypomnienie. Tenkan to był ten najszybszy, krótkoterminowy puls rynku, a Kijun to jego bardziej stabilny, taki średnioterminowy kręgosłup. Właśnie, więc Senkou Span A bierze ten puls i ten kręgosłup i znajduje ich dokładny środek. Można powiedzieć, że SSA reprezentuje centrum równowagi dla aktywnego, bieżącego trendu.
Rozumiem.
A ponieważ bazuje na stosunkowo krótkich okresach 9 i 26, reaguje dość dynamicznie na to, co się dzieje z ceną tu i teraz. To jest, powiedzmy, odzwierciedlenie bieżącego sentymentu.
Rozumiem, czyli SSA to taka bardziej nerwowa, szybko reagująca granica. A co z drugą linią, Senkou Span B? Ona wydaje się znacznie spokojniejsza, często biegnie płasko przez długi czas.
To jest idealne spostrzeżenie. Senkou Span B, czyli SSB, to jest fundament chmury, jej kotwica.
A obliczana jest zupełnie inaczej.
Właśnie jak...
To średnia z najwyższego szczytu i najniższego dołka, ale z ostatnich 52 okresów. I ta liczba 52 no nie jest przypadkowa. W czasach, gdy Hosoda tworzył system, rynki pracowały 6 dni w tygodniu, więc 52 okresy to w przybliżeniu 2 miesiące handlowe.
Aha, czyli solidny, długoterminowy horyzont.
Dokładnie.
Czyli SSB to taka jakby długoterminowa pamięć rynku?
Można tak powiedzieć. To jest uśredniony obraz tego, gdzie cena poruszała się przez ostatnie, powiedzmy, 2 miesiące. Dlatego jest taka stabilna i często tworzy te płaskie linie.
Reprezentuje głębszy konsensus co do wartości. Tak, głębszy, bardziej ugruntowany. Mamy więc w chmurze takie fascynujące starcie. Z jednej strony dynamiczne, krótkoterminowe nastroje w SSA, a z drugiej długoterminowa, zbiorowa mądrość rynku w postaci SSB. I tu dochodzimy do czegoś, co w książce naprawdę dało mi do myślenia. Obie te linie, cała ta chmura, są przesunięte o 26 okresów w przyszłość.
No właśnie.
To jest coś, czego ja nie widziałam w żadnym innym popularnym systemie. To kompletnie zmienia zasady gry. To nie jest już tylko analiza tego, co było, ale dosłownie rysowanie mapy na terytorium, którego jeszcze nie ma. Na tym polega cały geniusz i unikalność Ichimoku. System nie mówi nam tylko, teraz jest trend wzrostowy. On mówi, teraz jest trend wzrostowy, a za 26 świeczek, czyli za miesiąc na wykresie dziennym, prawdopodobne pole bitwy między kupującymi a sprzedającymi znajdzie się w tym i w tym przedziale cenowym. Niesamowite.
No to jest po prostu zwizualizowana strefa przyszłego wsparcia i oporu. Patrząc na nią, patrzymy w przyszłość rynku.
Okej, to jest naprawdę niesamowite, jak wiele informacji można wyczytać z samego kształtu i koloru. Stworzyliśmy więc tę mapę przyszłości, ale każdą mapę trzeba umieć czytać.
Zgadza się.
Jakie są kluczowe elementy tej legendy? Zacznijmy od czegoś prostego – koloru. Czasem chmura jest zielona, czasem czerwona.
Kolor to najbardziej podstawowa informacja, jaką daje nam Kumo, mówi o ogólnym sentymencie. Kiedy ta szybsza linia SSA jest powyżej wolniejszej SSB, chmura jest bycza, najczęściej zielona.
Sugeruje trend wzrostowy.
Tak, bo krótkoterminowa równowaga jest wyżej niż długoterminowa. Kiedy sytuacja jest odwrotna, SSA spada poniżej SSB, chmura staje się niedźwiedzia.
Czerwona. Sentyment spadkowy.
Dokładnie.
A ten moment, kiedy linie się krzyżują i kolor się zmienia. W książce jest mowa o Kumo Twist.
Tak, Kumo Twist, czyli skręt chmury.
To bardzo ważny moment. To jest punkt, w którym chmura jest najcieńsza, praktycznie znika.
To sygnał zmiany trendu.
Potencjalnej zmiany. To jest moment, w którym krótkoterminowy i długoterminowy sentyment spotykają się w jednym punkcie. Rynek jest w stanie absolutnej równowagi i niepewności i właśnie z takich miejsc często rodzą się nowe, silne ruchy.
Dobrze, czyli kolor mówi nam o ogólnym kierunku. Ale co z samą ceną? Gdzie ona się znajduje w relacji do tej prognozowanej na przyszłość chmury? To jest klucz do interpretacji siły trendu. Mamy w zasadzie trzy scenariusze. Scenariusz pierwszy, ten najbardziej pożądany w trendzie wzrostowym, cena znajduje się wysoko powyżej zielonej chmury, jak samolot lecący w bezchmurnym niebie. Idealnie. Silny, zdrowy trend, pełna dominacja kupujących. Scenariusz drugi to lustrzane odbicie. Cena jest poniżej czerwonej chmury, mamy burzę, dominują sprzedający, trend jest silnie spadkowy. I jest też ten trzeci, pewnie najtrudniejszy dla traderów scenariusz. Cena wchodzi do środka chmury. I to jest właśnie strefa chaosu, niepewności, konsolidacji. Wyobraź sobie, że wchodzisz w gęstą mgłę, tracisz orientację, nie wiesz, w którą stronę iść.
Nic nie widać. Dla ceny chmura jest dokładnie tym samym. To strefa, gdzie siły byków i niedźwiedzi są w równowadze, gdzie toczy się walka. Wielu traderów, zgodnie z zaleceniami z książki, unika otwierania nowych pozycji, gdy cena jest w KUMO.
Bo rynek nie ma wtedy jasno określonego kierunku.
Właśnie. To jak próba walki na noże w budce telefonicznej, nieprzewidywalna i niebezpieczna.
Wspomniałeś o mgle i zauważyłam, że ta mgła nie zawsze jest tak samo gęsta. Czasem chmura jest potężna, gruba, a innym razem cienka jak żyletka. Co nam mówi jej grubość?
Grubość KUMO to wizualizacja siły przyszłego wsparcia lub oporu. To jest fascynujące, bo łączy się z psychologią. Gruba chmura oznacza, że w przeszłości w tym rejonie cenowym było dużo akcji, dużo walki, duży wolumen. Rynek pamięta te poziomy.
Aha.
Dlatego gruba chmura, która znajduje się pod ceną, będzie stanowić bardzo silne, trudne do przebicia wsparcie. I odwrotnie. Gruba chmura nad ceną to potężny opór.
A cienka chmura?
Cienka chmura to słabość. Oznacza, że historycznie na tych poziomach cenowych nie działo się zbyt wiele. To jest słabe wsparcie lub słaby opór.
Przez które cena może przejść jak nóż przez masło.
Dokładnie. Jeśli widzimy przed sobą cienką chmurę, to sygnał, że rynek jest bardziej niepewny, a trend może się o wiele łatwiej zmienić.
Jest jeszcze jeden ciekawy przypadek, który autor mocno podkreśla. Płaska górna lub dolna krawędź chmury, zwłaszcza ta tworzona przez linię SSB. Podobno działa jak magnes. Dlaczego?
Tak, to jeden z najpotężniejszych konceptów. Płaska linia SSB oznacza, że przez ostatnie 52 okresy ani najwyższy szczyt, ani najniższy dołek nie uległy zmianie.
Czyli rynek poruszał się w jakimś zakresie?
Tak. A środek tego zakresu, czyli właśnie ta płaska linia SSB, reprezentuje punkt absolutnej równowagi. Cenę, którą rynek przez długi czas uznawał za sprawiedliwą. Każde odejście od tego poziomu jest jak rozciąganie gumki. Rynek naturalnie chce do niego wrócić.
Dopóki nie pojawi się coś nowego.
Dopóki jakaś nowa, silna informacja nie złamie tego konsensusu. Dlatego cena tak często testuje te płaskie poziomy.
To wszystko jest fascynujące jako teoria i obraz rynku, ale przejdźmy do konkretów. Jak trader może realnie przełożyć tę prognozę z chmury na swoje decyzje? Jak wykorzystać ten dar patrzenia w przyszłość?
No więc najprostsze zastosowanie to jest po prostu planowanie. Jeśli widzisz, że za kilka, kilkanaście dni na drodze ceny pojawi się gruba, zielona, wznosząca się chmura.
To mogę się spodziewać wsparcia w tym rejonie?
Dokładnie. Możesz się spodziewać, że nawet jeśli dojdzie do korekty, to właśnie w tej strefie znajdzie ona bardzo silne wsparcie. To daje komfort psychiczny i pozwala lepiej zarządzać pozycją. Wiesz, gdzie spodziewać się potencjalnego dna korekty.
Książka opisuje nawet konkretną technikę prognozowania zasięgu.
Zgadza się. W trendzie wzrostowym autor proponuje, żeby narysować linię od ostatniego istotnego szczytu do punktu na linii SSB, który jest oddalony o 26 okresów w przód. Ta linia, jak twierdzi Sobótka, często działa jako bardzo precyzyjne, dynamiczne wsparcie dla kolejnych fal wzrostowych.
To już jest bardzo konkretne narzędzie.
Tak, do wyznaczania potencjalnych miejsc dołączania do trendu.
A co z tym najbardziej dramatycznym momentem, kiedy cena po długim czasie przebywania pod chmurą w końcu ją przebija? Autor nazywa to potężnym sygnałem. Czy słusznie?
Absolutnie słusznie. Przebicie chmury od dołu w górę, tak zwane Kumo Breakout, jest jednym z najsilniejszych sygnałów kupna w całym systemie. Pomyśl o tym z psychologicznego punktu widzenia.
Okej.
Cena nie tylko pokonuje opór, ona przebija się przez całą strefę przyszłej niepewności i historycznej pamięci rynku. To jest jak wyjście z burzowej chmury na pełne słońce.
I to często zwiastuje początek nowego trendu?
Bardzo często. Nowego, silnego i długoterminowego trendu. I analogicznie oczywiście przebicie chmury w dół to równie potężny sygnał sprzedaży.
W książce jest też ciekawy fragment o głębokości korekt. Autor zauważa, że w zdrowych trendach wzrostowych korekty są płytsze, sięgają około 1/3 poprzedniego impulsu, a w spadkowych bywają głębsze, do połowy. Jak chmura się do tego odnosi?
I to jest kolejny dowód na wewnętrzną spójność tego systemu. Okazuje się, że w takim idealnym cyklu rynkowym granice chmury naturalnie odzwierciedlają te poziomy. Linia SSA, ta szybsza,
Jest w okolicy 1/3.
Dokładnie, a linia SSB, ta wolniejsza, w okolicy połowy.
Czyli można to sobie wyobrazić jak schodzenie po schodach. W silnym trendzie wzrostowym rynek cofa się tylko o jeden stopień do SSA, żeby zaraz iść dalej w górę.
Właśnie tak. Ale jeśli schodzi aż o 2 stopnie do SSB, to już jest sygnał ostrzegawczy, że bykom zaczyna brakować sił i trend może być zagrożony.
To świetne.
Dzięki temu, patrząc tylko na położenie ceny względem granic chmury, dostajemy natychmiastową, wizualną informację o zdrowiu i sile panującego trendu, bez potrzeby rysowania żadnych dodatkowych narzędzi.
Myślę, że to jest dobry moment na podsumowanie. Przeszliśmy przez anatomię i zastosowanie chmury KUMO. To, co mi najbardziej zostaje w głowie, to że KUMO to nie jest wskaźnik w takim tradycyjnym sensie.
I nie jest.
To jest kompletny, samowystarczalny system analityczny zamknięty w jednym obrazie. Na pierwszy rzut oka pokazuje nam kierunek trendu, jego siłę, zmienność i, co najważniejsze, te przyszłe strefy walki.
Właśnie. I teraz możemy wrócić do nazwy, którą na początku przytoczyłem. Twórca systemu, Goichi Hosoda, określił ten element jako span 2, czyli przęsło lub rozpiętość numer 2. To narzędzie, które spina teraźniejszość z przyszłością.
Najpotężniejsze, gdy analizujemy je w kontekście pozostałych czterech linii systemu. Żaden element nie powinien być używany w izolacji. To jest absolutna podstawa. A na koniec, jak zawsze, zostawmy naszych słuchaczy z czymś do przemyślenia. Słucham. Skoro chmura tak dobrze reprezentuje zbiorową pamięć i oczekiwania rynku rzutowane w przyszłość, to co właściwie oznacza sytuacja, gdy cena notorycznie i z dużą siłą ignoruje jej granice? Czy to jest sygnał, że na rynku zmienia się jakiś fundamentalny paradygmat i stare zasady przestają obowiązywać?
Ciekawe pytanie.
A może to tylko przejaw skrajnej, stadnej nieracjonalności, która prędzej czy później zostanie brutalnie skorygowana?
To jest pytanie, które prowadzi nas prosto do sedna zrozumienia psychologii tłumu na rynku. I nie ma na niej jednej prostej odpowiedzi.
Oparta na szóstym rozdziale książki Marka Sobótki Ichimoku Kinko Hyo, Analiza rynku na pierwszy rzut oka. Oczywiście zarysowałyśmy tylko powierzchnię.
Zdecydowanie.
W książce znajduje się o wiele więcej szczegółów, przykładów z realnych rynków i niuansów, których nie byliśmy w stanie tutaj omówić.
Dlatego wszystkim, którzy chcą naprawdę opanować to niesamowite narzędzie, serdecznie polecamy sięgnąć po tę publikację. To jest bezcenne źródło wiedzy, które naprawdę pozwala przejść od zwykłego patrzenia na wykresy do ich prawdziwego, głębokiego rozumienia.